<laughs> Jeszcze się kurna potknę o tą linkę, o, to, o ten kabel na bank, nie? I wywalę tą kamerę.
Dzień dobry, dzień dobry widzowie, witamy serdecznie, Luz na bani z tej strony.
Seba Dereń.
Nataniel Schlicht, kłaniamy się nisko. Dzisiaj piątek, czyli?
Melanżu początek.
Dokładnie, i ryba. Piątek to ryba.
A, no właśnie, mięsa nie jemy dzisiaj.
I piątek to, piątek to co jeszcze? Ale ryba to mięso ogólnie.
Piątek, hmm, co jeszcze w piątek?
Co jeszcze może być w piątek?
Yy, w piątek, a, no dzisiaj piątek i nie ma yy, tego live'a na Twitchu niestety.
Nie ma live'a na Twitchu, to prawda, ale, ale, ale piąteczek, piątunio to oczywiście maile, mailunie.
Ajajaj. Um... A, maile! No tak, faktycznie, zapomniałbym.
Tak jest. Kącik luzu na bani od razu na, na start, od razu na dzień dobry.
<laughs> Dokładnie.
Dlatego słuchajcie, rozkminialiśmy ostatnio różne tematy w tym tygodniu. Dzisiaj czytamy maila od Was, bo umówiliśmy się mm, tak wewnętrznie, że piątek będzie dniem maili. Także przeczytamy maila od,
Od Natalii.
od Natalii, a mail brzmi...
E, słuchajcie, mail brzmi następuje. W ogóle dziękujemy patronom, bo też nie powiedzieliśmy, a tam był baner, także dzięki patroni jesteście kocurami.
A, okej. Dokładnie.
A mail brzmi następująco. Cześć Seba, Nataniel, e, pora na chwilę prawdy i luzu. Wpadł mi dziś w ręce cytat, że życie to nie czekanie, aż burza minie, ale nauka tańca w deszczu. Pokaż, jak się tańczy w deszczu.
Nie pada. <laughs>
<laughs> Co robić?
Let's go.
Nieważne, jak bardzo skomplikowane wydają się teraz niektóre sprawy, pamiętajmy, że to tylko jeden z rozdziałów, a nie cała książka. Większość rzeczy, które dzisiaj spędzają nam sen z powiek, goniące terminy, drobne nieporozumienia czy nasze własne nierealne oczekiwania, za rok nie będzie, nie będą miały, nie będzie miała żadnego znaczenia. Życie dzieje się teraz, a my często nie dostrzegamy tych dobrych momentów, bo analizujemy to, co było, albo martwimy się na zapas. Um, spróbujmy dziś zrobić jedną rzecz. Odpuścić coś, co nas gryzie, a na co nie mamy wpływu. Weźmy głęboki oddech i przypomnijmy sobie, że świat się nie zawali, jeśli nie wszystko będzie idealne. Dbajmy o siebie i znajdźmy dzisiaj choć chwilę na spokój. Pozdrawiam ciepło, Natalia. Ale piękny przekaz, Natalia, no super.
Pięknie napisane. Pięknie. No tutaj Oscar Wilde by się nie powstydził, nie?
Mam nadzieję, że Natalia jesteś u nas na live'ie, ale nie widzieliśmy niku żadnego Natalia, więc...
Poetycko. No zobaczymy, może się niedługo pojawi. Natalia czekała, aż w końcu, wiesz, przeczytamy maila. Jeżeli przeczytamy, no to wtedy wbije na live'a, nie?
Tak. <laughs> Dokładnie.
Wiesz, tak sobie myślę odnośnie, odnośnie...
Jaką rzecz powinieneś odpuścić, a której się bardzo mocno kurczowo trzymasz?
No. Wiesz co, mi się wydaje, że wszystko, tak szczerze powiedziawszy, bo tak doszło do mnie ostatnio, że... Zobacz.
Jak ty sobie pomyślisz, mm, to człowiek w momencie, gdy zetknie się z takim bezmiarem tego wszystkiego, z czego musi się nauczyć, to czuje się taki bezużyteczny. Nie? Że masz takie, Boże, ja muszę się nauczyć tego, wiedza biznesowa, wiedza o tym, jak w relacjach funkcjonować, wiedza o tym, wiedza o tamtym, wiedza o jeszcze czymś innym i tak dalej, i tak dalej. To jest przerażające, w sensie to od razu tworzy takie poczucie trudności, nie? Że Jezu, ile ja się będę musiał nauczyć, nie? W ogóle świat rozwoju tworzy takie poczucie, mam wrażenie. Tutaj musisz się tego nauczyć, ale to, jak zarządzać, jak pieniędzmi, jak tamto, szkolenie, kurs, kolejne, wyjazd, książka, osiemset książek musisz przeczytać, żeby w ogóle umieć normalnie żyć, nie? I tak ostatnio sobie zadałem pytanie, czy to w ogóle jest konieczne? W sensie, czy faktycznie musisz aż tak bardzo zdobywać tą wiedzę, żeby w ogóle umieć dobrze funkcjonować w życiu, dobrze sobie radzić, być szczęśliwym człowiekiem? Czy to właśnie paradoksalnie nie oddala cię od tego wszystkiego, nie? Że wiesz, że przygotowujesz się do tego życia, tak? Jest to proces, uczysz się, tysiące rozmów, tysiące wniosków i tak dalej, ale nigdy nie czujesz, że ty w końcu żyjesz, nie? Nigdy nie czujesz, że, że to już to.
Mhm.
I nagle umierasz i okazuje się, że wiesz, że cała twoja wiedza idzie po prostu, idzie sobie w niepamięć, nie?
No dokładnie, że się to nie miało. Tak. Że im bardziej się napinasz, nie, to tym, tym gorzej to, to wychodzi.
No. No mówię, mnie to tak przeraziło ostatnio, że tak sobie myślę, kurczę, a czy jeżeli tak człowiek zagłębi się w siebie, właśnie poprzez na przykład medytację, poprzez takie zajrzenie w głąb, to czy nie jest tak, że zdobywasz tą taką prawdziwą wiedzę, prawdziwą mądrość od razu?
Mhm.
Nie? Nie, że w taki sposób, że dwadzieścia lat musisz medytować, żeby coś zrozumieć, tylko od razu, poprzez wejście w głąb, zaczynasz rozumieć, a okej, czyli tak mogę być szczęśliwy, a okej, czyli tak muszę traktować innych ludzi, a okej, czyli to jest moją pasją, a okej, czyli dlatego jest mi smutno, dlatego jestem samotny. I nagle to jest takie oczywiste. Bo tak to wszystko inne będzie, kurczę, strasznie męczące. Wiesz, strasznie takie, tu się szarpiesz, tu ci nie wychodzi, tu na uczelni cię nie nauczyli, to poszedłeś gdzieś indziej, też cię nie nauczyli. To czytasz książki, w książkach też nie znajdujesz odpowiedzi. To trwa, już mija, mija osiem lat, a ty dalej nie czujesz się przygotowany do życia. Czy każdy człowiek musi wykonać tyle wysiłku, żeby, kurczę, być szczęśliwym człowiekiem i żeby normalnie sobie żyć? Wiesz, to jest przerażające dla mnie.
No. Nie, no ja coraz bardziej też tak chyba zacząłem podchodzić do życia i do, do jakichś takich swoich, nie wiem, ambicji.
Mhm.
E, no bo wiesz, mm, wcześniej ja miałem wrażenie, że no właśnie, muszę nie wiadomo co czytać, jakieś książki coraz to nowsze wyszukiwałem, kurczę, dobra, może ta książka już sprawi, że ja będę coś wiedział.
No. Tak.
Czytam i mam takie, no dobra, fajnie, przez jeden dzień, nie wiem, dwa dni mnie to inspiruje, a później w sumie powrót do, do tego, co było.
Do punktu wyjściowego.
Czy tak samo z filmami, czy tak samo z, ze wszystkim, co jest zewnętrzne, ze wszystkim, co nam tutaj świat oferuje, tak.
Mhm.
to jest to bardzo chwilowe i bardzo no, krótkotrwałe. Um, no i wiadomo, dobra, no ktoś powie, no ale dobra, jakieś tam wnioski na pewno zostały i, i jednak tak, tu się zgadzam, ale w pewnym momencie mam wrażenie, że pojawia się taki moment w życiu, że Nie chcesz już czytać kolejnych książek, nie chcesz już oglądać kolejnych, nie wiem, znaczy inaczej, pod kątem rozrywki to tam powiedzmy jeszcze spoko, ale, ale że kolejnych jakichś takich e, rozwojowych książek, że ktoś ci coś mówi, że ty musisz teraz zrobić to i tamto, żeby być szczęśliwym, albo że e, ty musisz tam właśnie e, coś zainwestować, mieć pieniądze i być bogatym.
Mhm. To prawda. Tak. Rozwojowych. Tak. Tak. Że on rzekomo ma odpowiedzi.
I wiesz, i on ma odpowiedzi i w ogóle musisz dużo zarabiać pieniędzy. I tak myślę sobie, kurczę, ja nie chcę już czytać takich rzeczy, mnie to w ogóle nie, nie pociąga.
A tak, to prawda, to prawda.
Ja, ja zauważyłem, że większość odpowiedzi na najtrudniejsze pytania, które y, sobie zadawałem, przychodziły gdzieś w, w ciągu dnia, w jakimś doświadczeniu, w jakiejś po prostu takiej codzienności.
Tak. Tak. W takim wglądzie.
W, w, dokładnie, że, że wiesz, że gdzieś szedłem i na przykład, nie wiem, coś zobaczyłem, coś do, wpadło mi do głowy, czy gdzieś tam do serca bardziej yy, i, i, te, i te odpowiedzi się pojawiały, że zadawałem sobie te pytania i faktycznie mm, będąc ze sobą, tak, rozmawiając ze sobą, bardzo często gadam do siebie w ogóle, to jest taka ciekawostka o mnie, ja gadam do siebie, to jest niesamowite.
No. Tak. Mhm. Tak. Mhm, mhm. To prawda.
Yy, I często właśnie ta rozmowa z samym sobą, no pozwalała mi zrozumieć, o co mi chodzi, co jest dla mnie ważne, czego ja potrzebuję w ogóle, czego ja pragnę, a co jest tylko ułudą i co zostało tylko mi wpojone, że ja tego potrzebuję i pragnę.
Mhm. Mhm. Dokładnie, dokładnie. Na przykład przyjemności, nie?
Dokładnie, tak, tak, dokładnie.
Tak. A często właśnie ta wizja szczęścia się opiera na przyjemnościach, nie? Ta wizja, która jest ci sprzedawana gdzieś tam w internecie, przez jakichś coachów, mentorów i tak dalej, ona się zawsze opiera na przyjemnościach, zauważ, nie?
Mm. Tak.
Zawsze jest auto, zawsze jest, kurczę, wiesz, yy, leżak, plaża, tutaj jakiś koktajl i tak dalej.
No tak, tak, tak.
Nie ma czegoś takiego, że relacje, że spokój, że cisza wewnętrzna, tylko zawsze jest to pokazywane w taki sposób, że samolot, wiesz.
Tak. Także może jakieś rozwiązanie jakiejś trudności, jakiegoś problemu w bardzo taki inteligentny sposób, nie krzywdząc drugiego człowieka, wręcz, e, że oboje wychodzicie na jakby z, z czymś, z czymś nowym, z czymś dobrym, e, z danej, z danej, nie wiem, kłótni, czy tam no bardziej, nie wiem, rozmowy.
Tak. Tak. Dokładnie. Tak.
No i tylko jest właśnie ta wizja tego, że e, no właśnie, ktoś siedzi na, na, na jachcie, tak, czy gdzieś na jakichś wakacjach, nie interesuje cię to, w jaki sposób on do tego doszedł, znaczy inaczej, interesuje cię to, ale nie ma to znaczenia, czy on jest dobrym człowiekiem, złym, znaczy on będzie zawsze, zawsze będzie taki, że nie, no tu jest wszystko dobrze, tu jest tak, to jest, jest wszystko, wszystko legitnie, tu jest wszystko dobrze, tu żadnym kosztem drugiego człowieka, no, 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 nie, to jest dobre, my tu eventy, wiesz, dobrze się, to jest energia, pozytywnie, tu jest wszystko fajnie, ale pierdzielenie, wszyscy udają.
Przyjemność. Mhm. Tak. Jak traktuje ludzi. Mhm. Tak, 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 tak. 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 Zobacz, czemu się nie pokazuje na przykład wizji szczęścia w taki sposób, że jesteś w hospicjum, przykładowo, odwiedzasz chore dzieci w szpitalu, przytulasz y, jakieś starsze panie, które, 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 nie wiem, potrzebują wsparcia.
No właśnie. Bo wtedy, bo wtedy być może wcale się też nie, nie musisz, nie wiem, uśmiechać, chociaż siłą rzeczy pewnie tak jest, ale to nie jest takie, wiesz, że no nie ma, nie, nie widzisz tam tej przyjemności, tylko widzisz tam czasem ból, cierpienie.
O, no tak, no, no, no. No dokładnie. No dokładnie, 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 fajnie to odpowiedzieć, dokładnie, że nie pokazuje się tego, bo to rzeczywiście nie jest jakby takie, nie, Nie spaja się z tą wizją, którą nam wgrano, to raz, a dwa, że jest to trochę kontrintuicyjne, nie?
No.
Że jednak to szczęście od razu, przez to, że tak brzmi, kojarzy się z czymś takim wygodnym i że ty nie musisz nic robić, że jest lekko, miło i wygodnie, nie?
Mhm.
A właśnie w- warto się nad tym zastanowić tak wewnętrznie, nie? Czy szczęście prędzej znajdę w przyjemności, czy raczej w tym, że ją przekraczam, nie? To, co często mówimy, że często ci ludzie, którzy byli ascetami na przykład, to prowadzili taki tryb życia, że spali właśnie na materacu, nie?
Mhm. Mhm.
Że w pokoju praktycznie nic nie było, taki totalny minimalizm, podstawowe jakieś prace, podstawowe jedzenie, wszystko takie bardzo podstawowe, takie proste.
No, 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 no.
I w tym szukali szczęścia i prawdopodobnie znajdywali, a nie w tych wszystkich dobrach materialnych. I wiesz, byłbym zwolennikiem tego, stary, żebyśmy taką wizję szczęścia zbudowali i pokazywali ludziom, nie?
Mhm, mhm.
Że właśnie, wiesz, rozmawiamy z ludźmi, e, pomagamy im w trudnościach, wiesz, jesteśmy w szpitalu, jesteśmy tu, jesteśmy tam, e, nie zawsze jesteśmy uśmiechnięci, ale po prostu, żeby to było takie ludzkie wszystko, nie?
No, dokładnie. <clears throat> Tak.
Bo ten świat rozwoju, powiem ci, im bardziej my rozmawiamy o tym, o czym rozmawiamy, im bardziej jesteśmy tacy uważni, to ten cały świat rozwoju, w którym ja też kiedyś byłem i, i to wszystko, co w internecie, to jest obrzydliwe, nie? To jest obrzydliwe, bo to jest takie, wiesz, plastikowe wszystko.
Mhm.
To jest takie nieżyciowe, wiesz, każdy mówca motywacyjny musi mieć Porsche albo Mercedesa, żeby móc ci mówić o życiu, nie?
No tak. Tak, tak, tak. Dokładnie.
Każdy, wiesz, pokazuje jakieś pieniądze tam, żeby być bardziej wiarygodnym i tak dalej, nie?
Tak, tak.
Czy, czy, czy wiesz, każdy mówi o tym, że trzeba się rozwijać, ale nikt nie mówi o miłości. Ja w życiu, w świecie rozwoju osobistego tam i tak dalej, biznesowego, nigdy nie słyszałem o miłości.
Mhm.
Nikt nie powiedział nawet tego słowa, stary.
Mhm.
To jak w ogóle mamy rozmawiać o byciu dobrym człowiekiem, jak nikt nie mówi słowa miłość, nie? Jak tak. nikt nie mówi słowa dobroć, jak nikt nie mówi wybaczanie, no to jak my mamy w ogóle?
Tak. Nikt nie mówi słowa w ogóle Bóg, nikt nie mówi słowa, nie wiem, no właśnie duchowość, czy, czy w sensie to, to, to jest takie świat wewnętrzny, to jest takie wszystko tabu, nie?
No dokładnie. Tak, tak, tak. Świat wewnętrzny.
To jest wszystko na, na, na podstawie tego, że no właśnie, dobra, zarób pieniądze, to sprawi, że będziesz szczęśliwy i od razu, wiesz, takie recepty, które tak naprawdę, przecież ja nie wierzę, że te osoby jakby wierzą w to, co mówią. Myślisz, że one wierzą w to, co mówią?
No, nie, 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 to się dobrze sprzedaje po prostu. To jest, to jest, wiesz, to jest oportunizm, nie? Ale widzisz, no.
Ale wiesz, ale chodzi o to, że oni już doszli do czegoś w swoim życiu i widzą, że ej, dobra, coś jest nie tak.
Tak, tak, tak. No.
I co? I, i, i dalej w to brną? O co w tym chodzi? Ja tego nie, to, to mnie najbardziej zaskakuje.
Właśnie myślę, no wiem, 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 wiem.
Bo stary, ja nawet nie muszę być na ich miejscu, a ja dokładnie wiem, jak oni się czują i dokładnie wiem, co oni odczuwają i, i, i co, jak bardzo próbują sobie to mm, zatuszować, yy, zakryć w sobie.
To jest straszne, no. Ale wiesz, jak będzie. Tak.
Te, to, to, to odczucie, no właśnie poprzez to, że kupują kolejne rzeczy, tak? No, już nie będę tutaj powtarzał, ale dokładnie zagłaskują to wszystko.
Zagłaskują to.
I, i, i sobie myślę, no ja dokładnie wiem, jak oni się czują i stary, Przecież to jest oczywiste, że tak, tak mam takie poczucie, że miałbym na ich miejscu takie, kurczę, nie, dobra, czyli jednak to, co ja tutaj mówię, bo jeszcze rozumiem, że w trakcie, w drodze do tego możesz nie wiedzieć, no bo nie byłeś na tym miejscu, no to dobra.
Mhm. Możesz nie wiedzieć. Teoretycznie. Ale coś w tobie i tak to wie.
Coś tobie to wie, no ale dobra, powiedzmy, że kto, ktoś nie jest na tyle uważny i, i go to jakoś tam nie, nie, nie ruszyło go to.
<laughs> No dobra, okej. No, no tak. Nie rusza.
No ale już jak masz to, masz ten, ten jesteś w tym świecie już, tak, w tym swoim, kurczę, sterylnym środowisku, gdzie wszystko jest takie kolorowe, piękne, super różowe, samochody, to tamto, siamto, no to chyba widzisz, że cholera, coś tu nie gra chyba, jednak to nie miało tak wyglądać, nie?
No, no, no. Tak, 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 tak. Mhm, mhm, mhm.
Że czemu ja, ja znowu chcę jeszcze więcej, ja chcę teraz to, tamto, że to już, to już przerasta w ogóle mnie, nie?
Tak.
Że to, to nie powinno tak wyglądać.
Tak. I wiesz co, kminiłem to ostatnio, stary, i wydaje mi się, że to może być dlatego, że wiesz, że zobacz, że podobne przyciąga podobne. Czyli jeżeli ty żyłeś w tym zakłamaniu i budowałeś swoje życie na, na kłamstwie, na iluzji, na, na fikcji, na przyjemności, no to po prostu wiesz, dostajesz tego więcej, jakby w rezultacie.
Mhm.
I więcej, i więcej, i więcej. I w momencie, gdy już doszedłeś do wniosku, że okej, to nie dało mi szczęścia, to ty tak bardzo już się w tym zamknąłeś, tak bardzo twoje życie na tym się oparło, że ty musiałbyś się znowu wyrze- wyrzec siebie totalnie.
No.
Musiałbyś się wyrzec kompletnie tego, w co wierzyłeś przez całe życie i powiedzieć, okej, przegrałem, nie? W sensie to dojechałem do jakiegoś miejsca w swoim życiu, mam pięćdziesiąt lat i dalej nie jestem szczęśliwy, nie?
Okej, okej, okej.
To wszystko było bez sensu, zmarnowałem swoje życie.
Okej.
Nie powiesz tego, bo nie ćwiczyłeś w ogóle przez te lata tej prawdomówności.
Okej.
Mi się bardzo podobała zawsze w duchowości ta idea logos, nie? Czyli tego słowa, które przemienia i kształtuje świat, nie? Tak jak było w Biblii, że właśnie na początku było słowo, prawda? Mm. I zobaczcie, w tym coś jest. W sensie to brzmi bardzo tak trywialnie, mówienie prawdy, ale w momencie, gdy rzeczywiście ją mówisz, ale tak cały czas i też twoje czyny są prawdziwe, bo to nie, nie chodzi tylko o mówienie, ale też, że to, co robisz, jest prawdziwe, jest, jest spójne z tobą, wypływa z twojego serducha, no to rzeczywiście to doprowadzi cię do pięknego miejsca. A jeżeli kitujesz, jeżeli naciągasz ludzi, jeżeli jesteś, wiesz, nie, nie, niemoralny, nieetyczny w tych swoich działaniach, to krótkofalowo luz, nie? Jakby spoko, dostaniesz kasę i bailando. Ale długofalowo doprowadzi cię do tego miejsca, o którym właśnie przed chwilą mówiłeś, czyli do, do udręki życiowej, do pustki życiowej.
Mhm, mhm.
Nie ma innej, wiesz, że to musi się wydarzyć, rozumiesz? To musi się wydarzyć, bo po prostu przez wiele dni swojego życia kłamałeś, świadomie zatajałeś pewne rzeczy, manipulowałeś, e, krzywdziłeś ludzi, oczywiście w jakiejś otoczce, że nie krzywdzisz, tak?
Mhm.
No bo wiadomo, sprzedam ci kurs o dobrym życiu, <laughs> ale generalnie wiedziałeś gdzieś tam w głębi, że, że, że to jest nie, nie, nieetyczne. No i gdzie masz w innym, w jakim innym miejscu w życiu miałbyś być, tak naprawdę? No musisz być w takim miejscu, bo po prostu wiesz, przyczyna i skutek.
Tak, tak.
Codziennie wykonywałeś takie działania i to ci tam doprowadziło.
To prawda.
I tak sobie myślę, kurczę, ja wiem, że to jest, może nie, ale mi się tak wydaje, to czasami banalne, banalne, nie? Że taki, taka fraza typu mów prawdę. Ale jak tak spojrzysz na to duchowo, właśnie poprzez to twórcze słowo, które kształtuje świat, czyli logos, no to naprawdę naprawdę doprowadzi cię do pięknego miejsca, mimo że na początku tego nie widzisz. Bo to jest to, co mówiliśmy zawsze, nie? Że jak mówisz prawdę, to na początku widzisz to, że ktoś się obraża, ktoś cię nie lubi, nagle jesteś samotny i tak dalej, ale poczekaj, że zobacz, gdzie to może cię doprowadzić długofalowo, nie?
No, no.
To jest nic innego jak zaufanie Bogu w tym przypadku.
Dokładnie, dokładnie.
Zaufaj i zobacz, co się wydarzy. Ale mów to, nie?
Mhm.
Mów to, bądź tym.
No dokładnie, dokładnie, bo do tego jesteś powołany tak naprawdę, nie?
Dokładnie.
Jakby nic innego tak naprawdę nie masz do zrobienia, no tak naprawdę, no ty masz podążać za prawdą, za, za właśnie miłością, no to jest to, do czego, do czego jesteś powoływany.
Dokładnie. I to jest bezwysiłkowe bardzo. Tak. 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 I, i zobacz, jakie to jest bezwysiłkowe, stary, że...
I co, i co ty będziesz robił, jakby w ramach czego ty będziesz te, te rzeczy realizował, to już ma mniejsze znaczenie, bo, to, to, bo będzie to uświęcone, na pewno.
Tak. No tak. Tak. Dokładnie.
Jeżeli będziesz robił, e, będziesz szedł za prawdą, będziesz szedł za miłością, czy w miłości, to czy ty będziesz sprzątał komuś dom, czy ty będziesz robił podcast, czy ty będziesz trenerem jakimś tam, gdzieś tam, piłkarskim, czy jakimkolwiek innym, to to będzie uświęcone, bo ty będziesz podążał za prawdą, za miłością i ty będziesz, no ta twoja praca będzie, yy, i ludzie też to będą dostrzegać, że ta praca będzie no dobra i, i słuszna i w dobrym celu i to wszystko będzie w dobrą stronę.
Oczywiście, oczywiście. Dokładnie. Tak. Nie ma znaczenia ta dziedzina. Mhm. Tak. Tak. Tak.
Yy, i też będziesz, będziesz ty czuł, że spełnia cię to, a nie, że kurde, no coś mi nie działa, coś mi nie pasuje, coś jest nie tak.
Dokładnie. Tak, że nawet ten każdy przedsiębiorca, o którym tutaj mówimy, tak, bo tak pokazaliśmy ten przykład, on też może robić uświęconą pracę.
Dokładnie, tak. On też może, dokładnie tak.
W momencie, gdy czuje, że to, co robi, zmienia świat na lepsze, to jest z nim spójne, to jest moralne, to rzeczywiście mm, nie krzywdzi ludzi.
Tak. Tak.
Jeżeli przesieje swoją pracę przez te kilka sit, tak, przez te kilka filtrów i każda odpowiedź będzie twierdząca, no to rzeczywiście dalej można być przedsiębiorcą i to jest okej.
Mhm, tak. Bo my po prostu, bo my po prostu o tym mówimy w taki sposób, dlatego że y, bardzo mało jest takich osób.
I to jest okej. No dokładnie.
Są, ja wiem, że są pojedyncze osoby, pojedynczy przedsiębiorcy, którzy mają dużo pieniędzy, ym, są, są bogaci, mają wakacje, to tamto, ale jednocześnie, że to jest naprawdę, wiesz, przez to, że no ciężko pracowali, dbali o siebie, o innych, że nie było to też kosztem drugiego człowieka na przykład i tak dalej.
Tak. Tak. Oczywiście.
Ale niestety takich jest mniejszość. A my tu mówimy o tym typowym, no że no dokładnie, dokładnie, których jest bardzo dużo i raczej, no jak w in-, z internetu to raczej, raczej ci, których zobaczycie w internecie, to właśnie są raczej ci.
Dokładnie, dokładnie. O tych plastikowych przykładach z internetu, nie? Mówimy. Mhm. To właśnie będą...
Ci, którzy n-, który, którzy się tak nie...
Tak, dokładnie. Wygodni, ci wygodni, ci cwaniacy, ci przyjemni i tak dalej.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No i mi się wydaje, że nawet przedsiębior- bycie przedsiębiorcą może być najlepszym nawet sposobem właśnie realizowania miłości, bo rzeczywiście rozwiązujesz ludzkie problemy, nie?
Tak. Dokładnie.
Sprawia, że świat staje się...
Gorzej, jeżeli najpierw je tworzysz, a później je rozwiązujesz iluzorycznie, no to, to tak to się e, kończy.
<laughs> Dokładnie, do... i o tym też mówimy. Dokładnie, o tym też mówimy. O tym też mówimy.
Słuchajcie, dziękujemy za dzisiejszy odcinek.
Tak, dajcie znać, co myślicie na ten temat.
E, dokładnie. Wiem, że jeszcze coś chciałeś dopowiedzieć, ale aha, nie na live'ie, nie na live'ie, bo nie ma dzisiaj live'a.
Na spokojnie.
No ale dobra, ale na spokojnie będziemy, będziemy, dokładnie.
Na spokojnie. W przyszłym tygodniu będziemy rozkminiać dalej.
Więc dziękujemy za dzisiaj i E,
Dziękujemy, że byliście. Piszcie maile również na luznabani kropka kontakt małpa gmail kropka com. Czytamy je w piątki. Fajny mail dzisiaj od Natalii i rzeczywiście troszkę rozkminiliśmy.
dokładnie, tak jak dzisiaj. Dokładnie.
Yy, nie wiem, czy odpowiedzieliśmy wprost, ale był to mail bardzo poetycki, szeroki, więc poszliśmy w naszą stronę.
Tak. Ja myślę, no, że ten mail też był trochę taki, że sam mail już był wystarczający, a to co my, no to trochę dopowiedzieliśmy jakieś tam swoje perspektywy.
No, dokładnie, dokładnie.
E, pamiętajcie, że nowy odcinek będzie w poniedziałek, tak?
Tak.
Czyli weekend.
Osiem na, yy, fu, o siedemnastej trzydzieści.
Osie... Dokładnie, także miłego weekendu wam życzymy, a w poniedziałek się widzimy na YouTubie znowu, siedemnasta trzydzieści.
Dokładnie. Do zobaczyska. Trzymajcie się. Nataniel Schlicht i
Seba Dereń, luz na bani, yo.
adios.